Jesteśmy i to na samej scenie, bo to tu już niebawem o szesnastej trzydzieści zaczną się te największe emocje, bo emocje muzyczne, te, po które tu do Ścinawy ściągamy. Ze mną Lech Bekulart, człowiek, który o bluesie ścinawskim chyba wie najwięcej.
Fajnie to zabrzmiało. I to komplement. No, wydaje mi się, że trochę wiem, ale najwięcej o tym bluesie to wie Darek Darołach, ten człowiek, który to wszystko stworzył. Wielki ukłon w stronę Darka. Darku, jesteś wielki. To, co dzisiaj tutaj widzimy, to jest dowodem na to, że inwestycja, mówię tak brutalnie, inwestycja została wstrzelona w dziesiątkę. To po prostu było, był genialny pomysł, który uzyskał taki poziom, jaki ma w tej chwili.
Widać chociażby po samej liczbie motocykli, że tych uczestników, tych, którzy tu przybywają do Ścinawy, jest coraz więcej.
Tak, od siódmej edycji oni zaczęli przybywać, przybywać. Ja miałem przyjemność jako menadżer zespołu Zdrowa Woda tydzień temu być w Choceniu w województwie kujawsko-pomorskim i tam w Choceniu umawiali się, to jedziemy teraz do Ścinawy. Spotkałem tych ludzi, przyjechali, także wielki szacunek, wielki ukłon, bo cała Polska zjeżdża do Ścinawy. To jest tak jak na festiwalu w Mrągowie jest śpiew taki cudowny, wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa. Dziś i wczoraj wszystkie drogi prowadzą do Ścinawy.
Dlatego tutaj na Was czekamy, tym bardziej, że czekają nas no, niezwykłe koncerty pełne emocji, bo i wczoraj tych emocji nie brakowało.
Wczoraj nie brakowało faktycznie. Ja bardzo się cieszę, że przy festiwalu jest konkurs młodych zespołów. To są zespoły, które często grają gdzieś w garażu, gdzieś w zaciszu. Okazuje się, że pośród tych ludzi, którzy tam grają, pośród tych młodych ludzi jest strasznie dużo wybitnych wirtuozów. Oni się pojawiają tu na scenie, przy profesjonalnym nagłośnieniu, przy profesjonalnym jury, które ocenia, które wybiera. No i później nagrodą jest, mało tego, że otrzymują nagrody w dniu konkursu, to w następnej edycji festiwalu już występują jako gwiazda festiwalu. Naprawdę wielki ukłon w stronę tych młodych artystów, bo, bo tacy jak oni są dziś młodzi, to dzisiaj młodzi trochę inaczej wystąpią tu. Wielkie gwiazdy dzisiaj wystąpią. Ja tam kątem oka spoglądam. Madzia, Madzia Piskorczyk.
Ja też.
Kochani, biała dama z czarnym głosem. Przybywajcie tu, zobaczycie coś odlotowego. Cicho, Magda. W każdym razie coś nieprawdopodobnego. Warto to przeżyć, warto to usłyszeć, warto to zobaczyć. Przyjeżdżajcie, pogoda cudowna. <laughs> Płyt w bród. Możecie potem po koncercie płyty zabrać. Po prostu koncerty rewelacyjne. A jeszcze jeden zespół dzisiaj, który moją uwagę zwrócił, bo wszystkie są genialne. Tu już kolega Wojciechowski z Poznania się układa, ale jest tutaj, dzisiaj pojawi się zespół, oni jeszcze są w drodze, jadą z Łotwy. Będzie Klak, no, kapitalne bugi. To, co tu się wydzieje na tej scenie, mam nadzieję, że będzie tak jak wczoraj na ostatnim finałowym koncercie, kiedy zabra, zabrzmiały te covery. Madzia, nie przechodzimy. Kiedy zabrzmiały te covery, to tutaj ludzie tańczyli. Wszyscy przyszli tu i tańczyli pod sceną. Tak samo na pewno dzisiaj będzie. Wielka uczta, wielkie święto bluesa i nie tylko, bo od razu tu mój kochany cytat. Willie Dixon powiedział, blues to korzenie, reszta muzyki to owoce. I te owoce dzisiaj tu zrywamy, jemy po prostu pełnymi garściami. Czerpiemy z tego wszystkiego, co się dzieje w Ścinawie. Przybywajcie tu, naprawdę warto.
Nic dodać, nic ująć, Ścinawa na Was czeka.